Przed nami inauguracja UEFA Champions League. Już niebawem rozpoczniemy pierwszy mecz w tegorocznych rozgrywkach. Zapraszamy na Parc des Princes. Witamy Państwa z paryskiej świątyni futbolu, Parc des Princes. I zapraszamy na, miejmy nadzieję, kawałek futbolowego widowiska przez Wielkie W. Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już za chwilę ponownie ruszy faza grupowa UEFA Champions League. Kibicowi piłkarskiemu nic więcej do szczęścia nie trzeba. Już za moment sędzia odgwiżdże początek sezonu. P S G zmierzy się z Juventusem. Tak, trzeba się było trochę wysilić przy tym strzale. Przyjrzyjmy się wyjściowej jedenastce Paryżan. W bramce Gianluigi Donnarumma. Dalej Marco. Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę. Zawodnicy P S G wywalczyli rzut rożny. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie. Cudowna parada Szczęsnego. Naprawdę pokazał klasę. Verratti z rogu boiska, daleko. Broni ten strzał, ale co dalej? I prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego.
No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Gol! Paulo Dybala! Co za trafienie z dystansu!
Piękne to było uderzenie, warto na nie popatrzeć spokojnie, a przede wszystkim docenić. Taka umiejętność potrafi zrobić różnicę.
Wracamy do gry. Czy Juve odrobi straconą bramkę? Mane ma dużo wolnego miejsca na skrzydle. Szczęsny! Pięknie to broni. Pierwsza klasa. Rzuca w okolice jedenastego metra. Złe wybicie, może się to zaraz zemścić. Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę. Niepewnie teraz to zagrywa, chyba chciał to wybić daleko. Nie, o tym woleju najlepiej, gdybyśmy wszyscy natychmiast zapomnieli. To po prostu nie miało prawa się zdarzyć.
Faktycznie ten strzał zupełnie nie wyszedł, ale pamiętajmy, że to nie była łatwa sytuacja. Cóż, mogło nie wyjść i nie wyszło.
Znajduje tam Kyliana Mbappé. Mbappé może być niebezpiecznie. Tak, gol! I znowu gol dla Paris Saint-Germain. Paryżanie odskakują przeciwnikom na dwie bramki.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Na razie dwa zero. Strzał, proszę Państwa! Szczęsny, pięknie to broni. Pierwsza klasa. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Uwaga, niewiele dało to wybicie. Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Verratti na dobieg, będzie groźnie. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. To była świetna okazja, ale obrońca się nie zastanawiał. Wybił piłkę. Dobry odbiór, przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Teraz powinna paść bramka, co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks. No i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję.
Verratti głęboko z rożnego. I prosty strzał dla Wojciecha Szczęsnego. Paulo Dybala jest na ustach wszystkich kibiców. Także w prasie wszędzie są o nim wzmianki. Oto traf chciał, że przyjdzie mu zagrać przeciwko jego dawnemu klubowi, którego kibice po dziś dzień darzą go ogromnym sentymentem. I przyznam, że wcale im się nie dziwię.
Spędził tu wspaniały okres w karierze. Właściwie za życia stał się legendą, ależ akcja, popatrzmy.
Nic z tego nie będzie. Bramkarz opuścił posterunek. Wystarczyło trafić między słupki. Gol to gol!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. No i znakomity finisz. Pięknie tu posadził golkipera na murawie.
Co za popis w wykonaniu P S G. Czy taką zdobycz można jeszcze roztrwonić? Wątpię.
Czasem mówi się, że komuś się mecz ułożył, ale tutaj po tych statystykach powiedziałbym raczej, ale musimy na chwilę przerwać.
I teraz próbuje szczęścia. Łatwo teraz. Teraz! Czy dobrze to wykończy? Chce przenieść piłkę nad bramkarzem. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Kylian Mbappé sieje dzisiaj chaos w defensywie rywali, a na statystykach widać to jeszcze dobitniej.
Widzieliśmy, ile celnych strzałów zanotował.